W tym filmie stworzymy sobie komendę, dzięki której będziemy mogli zmienić awatar naszego bota, czyli tu użyłem przykładowo set avatar i tutaj z takiej ikonki zmieniła się tutaj ikonka naszego bota na po prostu takiego tutaj czerwonego kota. A więc przejdźmy do naszego visuala. Stwórzmy więc sobie tutaj w naszym folderze commands nowy plik o nazwie set avatar kropka J S. Dajmy sobie tutaj module, exports, data, new slash command builder wybieramy, nawiasy, set title, tutaj set name tak naprawdę. I tutaj sobie ustawmy właśnie nazwę. Nie możemy na przykład nazwać tak naszej komendy, bo tutaj nie dopuszcza nam tych takich wielkich znaków, dlatego tu robimy mały, mały znak po prostu z małej litery i dajemy sobie myślnik. Taka będzie nasza komenda set avatar. Damy sobie opis naszej komendy i będzie to komenda do ustawiania awataru bota. Dajmy sobie teraz jeszcze coś takiego jak attachment option, czyli będziemy musieli również w komendzie podać plik, czyli tak naprawdę zdjęcie, na które chcemy, żeby nasz tutaj awatar bota się właśnie zmienił. Czyli dajemy sobie tutaj add attachment option, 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 set name, dajmy sobie tutaj avatar, set description, zdjęcie, set required, dajmy na true. Ok. Dodamy sobie teraz naszą funkcję async execute i tutaj zamiast samego interaction podamy również klient, ponieważ będziemy musieli się odwołać do klienta, by nasz awatar mógł zostać ustawiony, więc dajemy sobie tutaj enter, slash, dwie gwiazdki, enter, interaction tu piszemy, wklejamy sobie to tutaj do tego importu i tutaj sobie bierzemy klient, tu klikamy sobie na ten klient z discord kropka J S i się automatycznie zaimportował. Na początku możemy sobie jeszcze sprawdzić, czy użytkownik w ogóle ma uprawnienia, by użyć tej komendy. Czyli robimy sobie if, wykrzyknik, czyli tu będzie negacja, jeżeli nie ma uprawnień, czyli interaction member permissions has permissions flag bits, klikamy to z discord kropka J S. Następnie tutaj możemy sobie dać po prostu administrator, czyli jeżeli ma uprawnienia administratora, to wtedy może zmienić sobie awatar naszego bota. A tutaj mamy negację, czyli jeżeli nie ma tych uprawnień, robimy return interaction reply content nie posiadasz uprawnień. Ok, dobra. No i jeżeli mamy wszystkie uprawnienia, możemy sobie tu zrobić await interaction defer reply. Tutaj już sobie też skorzystamy z pewnej metody await, która będzie sobie ustawiać awatar, więc możemy sobie tutaj zrobić ten defer nasz. Mamy sobie nasz attachment avatar i pobierzmy sobie to, czyli const avatar w nasze interaction options get attachment i dajemy sobie tutaj avatar. No i teraz ustawienie naszego awataru. Robimy to tak, client User set avatar image U R L, sorry, nie image, tylko avatar U R L, tak, bo tutaj mamy właśnie U R L naszego pliku, który podaliśmy i ok. Tak naprawdę to by już zadziałało, ale warto by było sobie tutaj podać kilka sprawdzeń. Bo jeżeli jest coś takiego na Discordzie jak rate limit, czyli nie możemy na przykład spamować zmianą awatara co pięć sekund, nie możemy tej komendy ciągle wpisywać, bo Discord nam po czasie zablokuje po prostu możliwość zmiany naszego awatara. Więc zrobimy sobie coś takiego jak catch, czyli mamy catch, error i teraz interaction edit replay sobie zróbmy content wystąpił błąd. Czyli jeżeli będzie to jakiś rate limit lub inny błąd, który nam powie Discord, to nasz bot cały się po prostu nie wywali, tylko wyświetlimy użytkownikowi taką oto informację. Możemy sobie tutaj przypisać to do zmiennej const, na przykład is set avatar i tutaj przypiszemy to do tego. Pamiętajmy też, że set avatar to jest generalnie promise, tak? On się wykona po jakimś czasie, bo wiadomo, Discord też musi sobie przetworzyć tamto, y, ten plik nasz, który mu podaliśmy, więc dajemy sobie await, jeżeli jest promise. I jeżeli is set avatar, czyli jeżeli is set avatar, wtedy robimy sobie interaction interaction edit reply content i tutaj sobie dajemy po prostu pomyślnie zmieniono awatar bota. Możemy sobie tutaj dać jeszcze return, co prawda to jest koniec kodu, więc to nie jest wymagane, ale ja sobie to tak dla bezpieczeństwa wpiszę. A więc przetestujmy nasze polecenie. Wpisuję tutaj set avatar, tutaj przywrócę sobie tą starą ikonkę tego Reddit Discorda jakby. Czyli przerzucam tutaj ten nasz plik i klikamy po prostu sobie Enter. I on sobie tu myśli, pomyślnie zmieniono awatar bota i przywrócił się on tutaj do starego wyglądu. Wcześniej mieliśmy tego kota, a tutaj mamy teraz tego. Jeżeli macie problem z kodem, zapraszam na Discorda, tam pomagamy właśnie wam w problemach z kodami. I jeżeli chcecie sobie wziąć source code, to na Patreonie jest cały source code i na Discordzie jest instrukcja, jak sobie ten source code wziąć. A więc to tyle i cześć!